Jesteśmy dzisiaj pod SGH-em i wraz z ośrodkiem Etual robimy sondę uliczną w sprawie tego, czym stresują się studenci. Zapraszamy. Jesteśmy tutaj dzisiaj z...
Z Mileną.
Szymonem.
Gabrysią.
Kacprem.
Ida.
Cześć, jestem Mateusz.
Zaczynając, czym się stresujesz w takim codziennym życiu?
Myślę, że jako student studiów dziennych najbardziej stresuje mnie mimo wszystko nadmiar obowiązków, jakaś praca w organizacji. Pracuję też, więc po prostu to wszystko skumulowane no, często powoduje dużo stresu, no i czasami ciężko jest sobie z tym poradzić.
Tak, stresuję się w życiu, jak myślę, że większość osób. Myślę, że jest to stres spowodowany głównie z przyszłością, z niepewnością tej przyszłości, z taką niewiadomą, gdzie pójść dalej i czy wybory, które podejmuję, są dobrymi wyborami.
Ogólnie nie stresuję się jakoś bardzo dużo, ale kiedy już się stresuję, to stresuję się mocno i najczęściej są to rzeczy, na których mi zależy po prostu. Jeżeli chodzi o naukę, to jest to czas sesji, kiedy są egzaminy. Jeżeli to chodzi o jakiś własny rozwój, to są jakieś takie moje cele i próby zrealizowania ich.
A czy masz jakieś swoje sprawdzone techniki na radzenie sobie z nadmiernym stresem?
Cały czas szukam tej idealnej, ale jak na razie to zauważyłam, że zajęcie sobie głowy i myśli czymś innym, na przykład jakimś zainteresowaniem, sportem, albo na przykład są takie handcraft rzeczy typu robienie z gliny, to bardzo uspokaja. Spotykanie się ze znajomymi też fajnie wpływa na moje samopoczucie i myślę, że to są na dzień dzisiejszy najlepsze moje sposoby.
Myślę, że najważniejsza jest organizacja i jakieś takie ukształtowanie sobie tego wszystkiego, znalezienie priorytetów. No i mi osobiście też bardzo pomaga rozmowa z bliskimi. Fajnie jest mieć osoby po prostu, z którymi możesz się utożsamić i wspólnie powylewać żale czasami. I no, myślę, że klucz to rozmowa po prostu i planowanie swojego czasu.
Mam taką w miarę rutynę tego, że po ciężkim dniu lubię sobie wyjść na siłkę, wypić sobie dziczka i trochę powyciskać ciężarów i to mi pomaga się trochę odstresować i też głowa idzie w zupełnie innym kierunku. To są takie dwie, no półtorej, dwie godziny, w których ja mogę nie myśleć o tym, co jest nie tak i czymś, co się stresuje, tylko po prostu te dwie godzinki lecą, nie? I to jest, wydaje mi się, że może popularne, ale działa, przynajmniej u mnie działa.
Ostatnio zacząłem chodzić na spacery bez telefonu, żeby właśnie się odciąć od tego dostępu do informacji, co to głównie wywołuje po prostu ten stres, bo wszystko jest związane z tym, co robię.
Kontakty, więc po prostu odłączam się od telefonu, od Messengera nie sprawdzam i po prostu tak z własnymi myślami trochę zostaję i to tak mnie uspokaja i przy okazji spacer na łonie natury to też jest fajna rzecz.
Moim takim najlepszym sposobem aktualnie jest to, że po prostu sobie robię zazwyczaj po prostu listę w notatniku jakichś rzeczy, co zrobić, jakieś plusy, minusy, w którą stronę iść. To mi trochę pomaga, ale to nie jest jeszcze taki sprawdzony w 100% sposób. Pewnie są jakieś lepsze, dla mnie to na razie działa, ale szukam jeszcze.
Chyba najlepiej zawsze jest porozmawiać z kimś o tym, przedyskutować z jakąś, powiedzmy, ważną dla ciebie osobą i mam wrażenie, że wtedy da się jakoś sensownie wywnioskować, co robić i jak postępować dalej po prostu.
Czy uważasz, że na studiach wystarczająco mówi się o zdrowiu psychicznym?
Myślę, że nie. Bardzo skupiamy się na takiej teoretycznej wiedzy i na zdobywaniu takich umiejętności, które powiedzmy jakoś tam się nam przydadzą. No ale jednak to, jak dbać o swoje zdrowie psychiczne, jest jedną chyba z najważniejszych umiejętności. Bez tego nie ma tak naprawdę wszystkich innych sukcesów i naszego szczęścia.
Myślę, że nie. Myślę, że ja na przykład w ogóle nie słyszałem przez cały rok w zasadzie nic związanego z tym tematem i ten temat nie jest na tyle popularny i nagłaśniany, że dużo osób w sumie nie wie o tym.
Znaczy chyba nie ma w ogóle. Tak w sumie. Chyba są jakieś jedne zajęcia, ale to chyba nie ma za bardzo takich zajęć, mi się wydaje.
A myślisz, że powinny być?
Myślę, że by się przydały na pewno.
I ostatnie pytanie, czy znasz jakieś może miejsca, do których można się zgłosić, jak sobie nie radzisz ze stresem?
Stacjonarnie nie, wiem, że jest ten telefon zaufania, to się chyba tak nazywa, to on jest gdzieś tam dostępny 24/7 chyba i do niego zawsze można zadzwonić, a w sumie nic innego nie znam.
Można pójść do psychologa, jest psycholog na studiach. Z tego co wiem, to są bardzo długie oczekiwania do niego, co nie jest w porządku, ale zawsze można sięgnąć po jakieś treści w internecie. Jest dużo podcastów, które uczą, jak sobie radzić ze stresem, dużo książek.
Myślę, że może być z tym ciężko, bo dużo z nas pochodzi z miast, w których no, nie studiujemy. Ja sama nie jestem z Warszawy, więc bardzo ciężko na początku w ogóle odnaleźć się w nowej rzeczywistości i wiedzieć w ogóle, gdzie takiej pomocy szukać. Też bardzo często takie pomoce kojarzą nam się z wysokimi kosztami, a wiadomo, że my jako młodzi ludzie też nie zawsze możemy sobie na takie coś pozwolić, więc fajnie byłoby, gdyby ta wiedza była bardziej dostępna.